Siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Życie Franklina. I jak widzicie, witam was z deszczowego Sandy Shores. Niestety Franklin musiał uciec z Los Santos po raz kolejny z powodów właśnie policyjnych. Znowu ktoś zgłosił go za publiczne kradzieże. No jednak trzeba przeżyć i nic nie zarobiłem, tylko sobie ciuchy jakieś ukradłem. No i teraz tak wyglądam, widzowie. Niestety, ale trochę jest problem. Ale trzeba tutaj jakiś kryzys ten rozwiązać, no bo nie można cały czas być w kryzysie. Więc dzisiaj planujemy zarobić uczciwie pieniążki. I w dzisiejszym odcinku będziemy szukać pracy. Musimy pierw sobie poszukać miejsca pracy. A więc okej, po długich czasach włóczenia się jesteśmy już, widzowie, na Sandy Shores. No tutaj chyba mnie nikt nie zna, ale to już mniejsza. Jakichś strażaków widać. Dobry. <clears throat> I szukamy sobie tutaj jakiejś pracy, bo warto by było gdzieś pracować. Pooglądamy się chwilę po okolicy i widzimy się już w pracy jakiejś. Jak coś oczywiście znajdziemy. Okej, więc widzowie, dostaliśmy pierwsze zgłoszenie właśnie z Yellow Jacka, więc jedziemy, widzowie, tam na posterunek i jedziemy właśnie szybciutko, bo kurde, nieciekawa sytuacja. Podobno się komuś auto zapaliło, więc jedziemy właśnie jakimś celebrycie. <clears throat> Szybko pędzimy w ogóle, widzowie, na Yellow Jacka. Widzimy się już na... To już podjeżdżamy, bo widzowie, ciekawa sytuacja. Widzowie, więc jak widzicie, o właśnie, widzicie, widzowie, już przyjechali nasi. Pierwszy pożar, widzowie, ja już jestem w stroju przebrany. I szybko trzeba ugasić, widzowie, pożar, więc oczywiście gasimy. Tutaj Franki będzie gasił. Kurde, coś się nie chce gasić. Dalej nasi, chodźcie. Gasimy to. Dobra, tutaj już ugaszone. O, brawo, brawo, gasimy, gasimy, gasimy. Dobra. To już ugaszone. Wszystko jeszcze tutaj dogasimy, oczywiście, widzowie, trzeba dogasić. Dobra. I teraz trzeba byłoby to zmienić, ale to zaraz zadzwonię po jednostkę i już się tym zajmiemy. Więc jak widzicie, dzisiaj Franklin zrobił swoją pierwszą robotę i dzisiaj na jego konto wlatuje $700 za bardzo ładne właśnie pomaganie tutaj, więc brawo Franki, oby tak dalej. Musimy się tak dalej sprawować, a dostaniemy i uzbieramy najpierw prawo jazdy, a potem na właśnie już nasz samochód pierwszy.
W sensie pierwszy pod względem własnego zarobionego zarobku. Ach, widzowie, to już dzisiaj pierwszy dzień, więc już sobie wracamy na rewizję i już widzimy się. Albo w sumie bez cięcia. Widzimy się już tutaj zaraz. Kurde, nawet nie zobaczyłem, trzeba się zatrzymać, czy nic nie jedzie, jedzie. Ale mamy pierwszeństwo. I widzowie, pierwszy dzień za nami w robocie. No, strażacy są bardzo dumni. Idziemy się, widzowie, przebrać. Okej, więc ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapeczkę oraz subskrypcję, bo widziałem, że wam się spodobała bardzo seria, więc możecie wszystko zostawić. Ja się z wami żegnam. Do następnych odcinków. Siemano, widzowie.